Dzisiaj w Prosto z Kadru audycji komiksowej Radia Afera pierwszy raz przyglądamy się albumowi z wydawnictwa, które wystartowało jakiś czas temu, Planeta Komiksów. I jakby zostając tutaj w tematyce tego komiksu dla dorosłych, tytułem, który właśnie trzymam w ręce, jest Black Kiss Howarda Chaykina. Zanim przejdę do samej zawartości, takie krótkie tło historyczne, ponieważ wiecie, jakby komiks o tematyce seksu, a szczególnie temu skupionemu przede wszystkim tylko i wyłącznie jakby na tej części intymnej samego stosunku, no tego jest już bardzo dużo w erze internetu, no ciężko kogokolwiek zszokować, znaleźć taki materiał jest bardzo łatwo, szczególnie, że też jakby twórczość niezależna mocno się na tym opiera, zarówno taka oryginalna, jak i fanowska, inspirowana jakimś konkretnym medium. Zresztą no, komiksy są tego <laughs> ogromnym źródłem inspiracji dla niektórych, szczególnie dla jakby tutaj całego tego biznesu porno, gdzie ostatnio bardzo popularne są porno parodie superbohaterskich produkcji wypuszczane zawsze w okolicach premiery jakichś większych obrazów, jak na przykład Avengers czy Batman v Superman. No i słuchajcie, no teraz bardzo ciężko kogokolwiek zszokować w czasach internetu, ale no wiecie, w komiksach nie zawsze było tak, że można było pokazać, co się tylko chce. Wiecie, no w latach 50. to w ogóle komiks był okropnie traktowany była autocenzura w postaci Comic Code, nie można było być brutalnym i nie wiadomo jeszcze co można. Nie, po prostu były ograniczenia, jeśli chodzi o komiks. Jeśli chcieliście, żeby wasz komiks był sprzedawany normalnie, w normalnej dystrybucji, to musieliście się no, podporządkować pewnym zasadom. No i lata 80. były bardzo rewolucyjne pod pewnymi względami. No oczywiście część z was na pewno to skojarzy z takimi komiksami jak Watchmen, czy Powrót Mrocznego Rycerza, czy Sandman, czyli takie komiksy, które jakby wywróciły rynek do góry nogami, pokazały, że można na poważnie podejść do komiksu. No i Black Kiss, który właśnie trzymam w ręku, jest takim albumem, jest komiksem, który właśnie wyszedł też w latach 80. i właśnie swoją tematyką wywołał naprawdę duże kontrowersje ze względu na to, że no, na taką skalę no nie było takiego komiksu jak ten, który by pokazywał właśnie seks, temat pornografii w taki sposób właśnie jak twórczość Howarda Chaykina. Słuchajcie, wyczytałem, że żeby w ogóle, że drukarnia wydawnictwa tego komiksu, oryginalnego tego wydawcy, ta drukarnia, ich zwykła drukarnia, z którą zwykle współpracowali, odmówiła druku tego komiksu. Był tak kontrowersyjny w tamtych czasach, a zeszyty były sprzedawane, zafoliowane, żeby przypadkiem ktoś przypadkiem nie zobaczył zawartości. No ale o co to całe zamieszanie? Black Kiss jest taką twoją typową historią w klimacie detektywistycznym. Mamy tutaj naszego jednego z bohaterów tej historii, Kas Polak. Tutaj pozwolę sobie zacytować. Muzyk słynący z mocnej głowy i jeszcze mocniejszego pecha, ponieważ zostaje wciągnięty w przedziwną, nawet jak na heroinistę, spiralę kłopotów. Nasz biedny główny bohater jest właśnie wplątany w aferę między mafią, gangsterami. No, to nie ta sama mafia, co w komiksie wcześniej omawianym w kontekście jakby tutaj sposobu działania. To jest, wiecie, typowe lata 80., tego typu właśnie klimaty. No i nasz główny bohater jest wplątany i zostaje wpakowany. Gangsterzy zabijają mu rodzinę. I wszyscy są przekonani, że to właśnie on zabił swoją żonę i dziecko, ale tak właśnie nie jest i musi teraz uciekać przed policją. I w zbiegu tych okoliczności wplątuje się również w problem naszych innych bohaterek, też tutaj pełniącym jakby główną rolę, ich jest tutaj najwięcej. Mamy Dagmar, młodą prostytutkę, która jest zakochana po uszy w inną aktorkę filmów dla dorosłych, Beverly Grove, która no, swoje najsłynniejsze lata przeżywała w latach 50., więc mamy tutaj taki związek między młodą i starszą kobietą, które się fascynują sobą nawzajem. One z kolei mają inny problem, muszą koniecznie odzyskać pewien film, na którym się jedna z bohaterek znajduje. I tutaj nie chcę zbyt dużo zdradzać, ponieważ to byłby spoiler, a <laughs> wbrew pozorom w tych komiksach jest jakaś fabuła, nie jest to tylko po to, żeby pokazywać akty. I zwracają się właśnie o pomoc w kontekście tej taśmy, która zawiera pewien materiał, którego one chcą się pozbyć, właśnie do Kasa Polaka, którego jedna z bohaterek spotyka przypadkiem na drodze. Tak jak wspomniałem, klimat w mocnych, przepraszam, komiks w mocnych klimatach takich detektywistycznych, tak zwany hard-boiled, że tak pozwolę sobie to określić. Detektywi, gangsterzy, piękne kobiety, seks, narkotyki, co tu dużo dodać. Chaykin ma taki bardzo taką kreskę, którą jakby od razu nam się kojarzy właśnie z takim pulpowym jakby, jeśli pozwolę sobie tak to określić, może to będzie trochę niedokładne, ale taki jakby trochę pulpowy nastrój, taki kojarzący się z tymi magazynami dla dorosłych z tamtego okresu. Jest to czerń i biel na takim, wydrukowana na papierze takim offsetowym, właśnie takim trochę jakby starogazetowym i on idealnie pasuje właśnie do tego, jak ten komiks został narysowany i też jaki ma tutaj klimat, że sobie pozwolę wtrącić. Wiecie co?
Tak, są tutaj oczywiście sceny seksu, jest ich tutaj zdecydowanie więcej niż w poprzednim komiksie, o którym mówiłem i jakby te wszystkie tutaj sceny intymne, jest ich zdecydowanie najwięcej w tym komiksie niż jakby samego pchania fabuły do przodu. No i tutaj muszę powiedzieć, że jest to bardziej... Oczywiście on ma jakąś swoją historię, którą chce opowiedzieć, ale to nie jest taka historia, gdzie zgłębiamy się w jakiejś konkretnej tematyce, problematyce. To jest taki bardziej komiks, który się czyta dla zabawy niż zadumy, gdzie obserwujemy jakby <laughs> takie no, ulubione motywy dla tego typu produkcji, jeśli mogę tak to określić. No, gdzie jest właśnie dużo seksu, jest dużo tych detektywów, gangsterów, strzelanin i takiego tak zwanego pojechania po bandzie, że tak to określę, ponieważ no tutaj się czasem dzieją szalone rzeczy i tutaj muszę zaznaczyć i lekko zaspoilerować. Komiks ten zawiera też pewien wątek okultystyczny, który się pojawia w pewnym momencie, więc to nie jest też album dla ludzi, których no, których bardzo łatwo zszokować. Tutaj się naprawdę dzieją w pewnym momencie dzikie rzeczy i musicie być na to przygotowani. I muszę wam powiedzieć, że jako jakby pewna odskocznia od twojego typowego komiksu, robi to wrażenie. No, dla mnie może to nie był jakiś, to nie, czasem jakby troszeczkę się skrzywiłem, ale no nie dlatego, że coś mnie tak bardzo zszokowało, tylko bardziej na zasadzie, że no trochę jakby trochę przesady albo o, co to w ogóle było, ale to było raczej jakby te negatywne odczucia są raczej gdzieś tam bardzo mocno z boku, one gdzieś tam są, ale no nie ma komiksów idealnych. Ten natomiast jest no naprawdę wciągającą <laughs> lekturą od początku do końca i muszę wam powiedzieć, że polskie wydanie tego komiksu jest naprawdę bardzo fajne z kilku powodów. Po pierwsze, właśnie druk i twarda oprawa. Jest to bardzo ładnie wydany komiks, gdzie w ogóle czerwień to jest jedyny kolor, który jest zaznaczony na okładce. Jeśli dobrze pamiętam, raz też jest zaznaczony w samym komiksie, ale teraz mogę się mylić. Próbuję to zlokalizować, ale nie potrafię. I słuchajcie, ta czerwień jest tutaj inaczej jakby się wyróżnia. Jest tytuł na czerwono, jest taka bardziej lekko wypukła. Usta szminką pomalowane na czerwono tak samo, tytuł na grzbiecie, odbite usta z tyłu okładki. No pod tym względem edytorskim, że tak to nazwę, komiks jest wydany bardzo fajnie. Tłumaczenie? <laughs> Tłumaczenie jest tak fajne, tam padają takie fajne zwroty, taka fajna zabawa słów, że no nie będziecie się na pewno nudzić pod tym względem podczas lektury. Podsumowując, Black Kiss jest komiksem, który bardziej traktuje jakby tematykę seksu No głównie skupiając się na nim, to nie jest żadne takie, że chcemy opowiedzieć jakąś historię, gdzie będziecie się zastanawiać nad pewnymi aspektami życia i tak dalej, tego co robimy w związku z tą jakby z tą sferą życia. Nie, to jest takie bardziej właśnie no nie wiem, jak czasem takie odkopanie takiego starego filmu dla dorosłych niemieckiej produkcji lat 80., tylko że właśnie z takim gangsterskim i okultystycznym motywem, który się też tu pojawia pod koniec. Zatem jeśli szukacie czegoś bardziej odjechanego, bardziej nietypowego, to Black Kiss z wydawnictwa Planeta Komiksów będzie właśnie tytułem dla was.